Kino Świat przedstawia.
Dziś jest twój wielki dzień. Co chciałabyś dostać?
Chcę kota.
W naszym wieżowcu jest zakaz.
Ale to twój wieżowiec.
Pierwsza porcja dla jubilatki.
Odłóż kawałek tatusiowi.
Włóż do zamrażarki, tak jak w zeszłym roku. No co?
Tom Brand jest rekinem biznesu,
Firebrand będzie najwyższym budynkiem w północnej Ameryce.
który zapomniał, co w życiu jest najważniejsze.
Cześć, Tom.
Tak, wiem, jestem spóźniony.
Masz tu być za chwilę i lepiej, żebyś przewiózł wyjątkowy prezent.
Jest tu ktoś?
Ale pewien tajemniczy mężczyzna
Wygląda pan znajomo.
Jestem Tom Brand, właściciel Firebrand.
A tak, no właśnie. Wykładam kuwety gazetami, więc ciągle widzę pana twarz.
wywróci jego życie do góry nogami.
Muszę tylko kupić kota i zdążyć na urodziny.
Lubi się.
Reszty nie trzeba.
No dobra, kociaki.
Słucham?
Zróbmy to. I co? Jak ci tam w środku?
Co? Czekaj, czekaj. Jestem kotem!
Tomasz Kot, jakiego jeszcze nie widzieliście.
Jak z tego wyjść?
Zawiodłeś swoją rodzinę.
Kiedy tatuś wróci do domu?
Jak tylko skończę pracę.
Masz tydzień, żeby to wszystko naprawić. W przeciwnym razie utkniesz w tym kocie na resztę życia.
Ale ja nie znoszę kotów.
Dlatego to plan doskonały.
Tego lata
Pan Puszek? Patrz!
Serio?
Tom otrzyma dziewięć żyć,
Ktoś szukał kuwety.
ale tylko jedną szansę,
Nie wystarczy powiedzieć, że kogoś kochasz. Musisz to pokazać.
Jesteś moim najlepszym prezentem.
Weź mnie utop.
żeby wszystko naprawić.
Czasami myślę, że tato tu jest i opiekuje się mną tak jak mój kot.
Powinienem być lepszym ojcem.
Myślisz, że trzeba go zbadać?
A to coś pomoże?
Kevin Spacey, Jennifer Garner, Christopher Walken oraz Tomasz Kot w polskiej wersji dubbingowej.
Uśmiech na Insta?
Ej! Nie no co? Ej, nie, nie! Spadaj, mała!
Ty!
Przyzwyczaj się.
Jak zostać kotem?
Ten kot jest pokręcony!
Dawaj, pokaż im prawdziwego twardziela.
Jak zostać kotem? Nowa komedia reżysera serii Faceci w czerni w kinach.